Soundbar do małego telewizora albo komputera. No właśnie, czy jest to komuś w ogóle potrzebne? Dzisiaj porozmawiamy, czy takie rozwiązanie jak soundbar ma w ogóle sens i jaki sprzęt może okazać się dla kogo najlepszy. Ja jestem Alo i zapraszam Was serdecznie do oglądania kolejnego odcinka na kanale Technostrefa. Ale najpierw, co to w ogóle jest soundbar? Mówiąc najprościej, jest to głośnik, a w zasadzie cały system audio, który jest gotowy do działania od razu po wyciągnięciu z pudełka. Odległości między głośnikami oraz wszystkie inne parametry zostały dobrane tak, aby zapewnić najlepszą jakość dźwięku oraz wrażenie przestrzeni, zachowując niewielkie rozmiary, a także by zmieścić wszystko pod ekranem telewizora, nawet gdy ten znajduje się na podłodze. Pierwszy w kolejce testowany soundbar to ten mniejszy i tańszy. Kierowany jest głównie dla użytkowników laptopów, w których słuchanie muzyki czy oglądanie filmów z wbudowanych głośników, no cóż, pozostawia wiele do życzenia. Creative pomyślał o takich użytkownikach i specjalnie dla nich przygotował soundbar, będący również głośnikiem bezprzewodowym. W zestawie poza samym głośnikiem otrzymujemy kabel micro U S B do ładowania oraz kabel A U X do przewodowego podłączenia soundbara. Jest on wyposażony w dwa głośniki o łącznej mocy dziesięć watów oraz dodatkową membranę pasywną. Akumulator z kolei wystarczy na sześć godzin odtwarzania muzyki lub oglądania filmów. Z tyłu znalazło się także gniazdo U S B, które pozwala podłączyć pendrive'a z muzyką i odtwarzać ją bezpośrednio z poziomu soundbara, bez konieczności podłączania do komputera lub smartfona. Całe sterowanie soundbarem odbywa się za pomocą czterech przycisków umieszczonych z boku urządzenia. Znajdziemy tam przycisk wielofunkcyjny, który służy między innymi do włączania, przyciski sterowania głośnością oraz przycisk do parowania Bluetooth. No dobra, ale teraz najważniejsze. Na pewno czekacie na to, jak on gra. Wbrew pozorom, na takie maleństwo jest naprawdę dobrze. Dzięki zastosowaniu dwóch głośników, które oddalone są od siebie i dodatkowo przedzielonych membraną pasywną, otrzymujemy wrażenie dźwięku przestrzennego z całkiem przyjemnym basem, który umiejscowiony jest właśnie w centralnej części. Sama obudowa głośnika to plastik, jest on tutaj wykończony w takim kolorze czarnym, piano black, także dosyć wrażliwy jest na wszelkiego rodzaju palcowanie się, ale jeżeli będziecie odpowiednio go wycierać, wtedy nie będzie z tym problemów. Czas zatem sięgnąć po większy kaliber. Stage Air już odłożyłem, a teraz Creative Stage, czyli soundbar, który jest już dużo większy i przede wszystkim w zestawie jest, uwaga, uwaga, z takim oto subwooferem. Ale do kogo kierowany jest ten większy zestaw? Przede wszystkim do użytkowników telewizorów.
No bo w telewizorach, wiecie, również dźwięk pozostawia wiele do życzenia, szczególnie jeżeli chodzi o głębię, bas czy przestrzeń dźwiękową. W porównaniu do mniejszego brata Air, tutaj wyposażenie jest już znacznie większe i w skład zestawu wchodzi soundbar, zewnętrzny subwoofer, pilot zdalnego sterowania oraz kabel A U X. No i jest jeszcze jedna zasadnicza różnica. Ten zestaw trzeba podłączyć do prądu i nie ma on wbudowanego akumulatora. Powiem szczerze, że dla mnie równie istotny jest subwoofer. Moc szczytowa całego zestawu wynosi sto sześćdziesiąt watów, zatem innymi słowy ten zestaw poradzi sobie bez problemów z nagłośnieniem mniejszego salonu. Szczególnie w mniejszych pomieszczeniach, gdy dodatkowo dostosujemy sobie dźwięk za pomocą pilota, dodamy trochę basów czy tonów wysokich, naprawdę możemy całkiem dużo z tego zestawu wyciągnąć. Sam soundbar możemy podłączyć na kilka sposobów. Pierwszy, znów standardowy, to dołączony kabel A U X, który w większości przypadków będzie zupełnie wystarczający. Dla bardziej wymagających jest jeszcze możliwość wykorzystania kabla H D M I oraz złącza optycznego Toslink. W połączeniu za pomocą kabla H D M I mamy także możliwość sterowania za pomocą pilota do telewizora właśnie z samym soundbarem i jest to dosyć wygodne. W przypadku każdego innego połączenia będziemy już musieli skorzystać na przykład z dołączonego pilota. Oczywiście w samym soundbarze nie zabrakło Bluetootha do bezprzewodowego podłączenia na przykład telefonu i włączenia muzyki. Soundbarem sterujemy za pomocą pilota i oprócz zmiany głośności umożliwi on także parowanie za pomocą Bluetootha, dostęp do korektora z czterema predefiniowanymi trybami, korekcji tonów niskich oraz wysokich, jak i sterowanie muzyką odtwarzaną z pendrive'a. Pamiętajcie jednak, że ten soundbar ma pięćdziesiąt pięć centymetrów długości i na pewno nie będzie równał się z dłuższymi konstrukcjami. Natomiast na pewno jego zaletą jest możliwość właśnie wykorzystania w mniejszych pomieszczeniach, no i cena, a o cenach już za chwilę. Zatem, który soundbar jest dla kogo? Na pewno model Stage Air dzięki swojej formie bez problemu zmieści się pod laptopem, ale także przez minimalistyczny design wpisze się w ogólny wystrój wnętrza, służąc jako głośnik bezprzewodowy. Zaś model Stage kierowany jest dla posiadaczy mniejszych telewizorów lub osób, które chciałyby taki zestaw podłączyć na przykład do komputera. Zajmuje on niewiele miejsca i mieści się także pod monitorem. Na koniec zostawiliśmy kwestię cen obydwu soundbarów, a powiem, że powinny Was pozytywnie zaskoczyć. Za mniejszy model, czyli Creative Stage Air, trzeba zapłacić sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. Natomiast za model Stage czyli ten większy wraz z subwooferem, zapłacicie trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za cały zestaw. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, co Wy uważacie właśnie o soundbarach, czy sami korzystacie z takiego, chcielibyście mieć, a może znacie inne rozwiązania. Podzielcie się z tym w komentarzu pod tym filmem, a jeżeli film Wam się podobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał Technostrefa z dzwoneczkiem, aby zobaczyć więcej ciekawych filmów. Tymczasem mówił do Was Alo, dziękuję Wam bardzo, bardzo za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie, pa pa!